Witam serdecznie w kolejnym odcinku <clears throat> World War Z.
Serdecznie.
Ze mną jest rozbawiony Juni.
Cześć.
Przechodzimy dalej do rozdziału trzeciego, aktu trzeciego Moskwy.
O kurwa.
Roz... Juni jest rozbawiony z tego, że wykupiłem wszystkie perki, jak pokazuję o tu. Bo nie zajarzyłem, że z każdego drzewka można wybrać tylko jeden.
Można wybrać.
Kurwa mać, nie mogę, ale jak mnie brzuch boli, o kurwa.
Ja jak kupowałem za każdym razem każdy perk. Lama Gaming. Ale zlamiłem, nie.
Kurwa, nie mogę.
Ale zlamiłem, nie.
Boże, ile punktów poszło na rozwój.
Boże. Na rozwój.
O kurwa. Ała. Ale to boli. Luz. O kurwa. Gdzie jest ta
A to jest, a to jest ciul.
To jest...
Bo następny ten, nie, by był <laughs> poziom przynajmniej. By miał, miał następny poziom broni i pewnie jeszcze by mi zostało kasę na następny.
No no.
<laughs> Ale specjalnie sam meczyk w multi zrobiłem, żeby dostać punkty i odblokować perka, ty.
Zjemy.
Czaisz?
Ja pierdolę, nie.
Careful, Doctor Petrova. Stay behind us.
The bunker door should be hidden just inside this tunnel.
Those pigs hit this place right under our noses.
O kurwa. To będzie najśmieszniejszy filmik na twoim kanale z World War Z.
<laughs> No to lecimy.
Ała.
Dobra.
Kurwa, no nie. Krycha za nami biegnie, pa.
The door should be on the left.
Jak się nazywa? No.
Wretches have taken shelter
No nie wiem,
Swietłana.
from the cold.
nazwałem Krycha.
Swietłana.
They're hiding in the dark.
Krycha, nie tam Świetlana. Krysia, nie pierdolę.
How do we open this?
O, granaty.
I've got it.
Biorę. No idziemy, idziemy, pójdź, krycha.
Idziemy, idziemy.
Jak, jak to krycha, to krycha.
How many were down here when the city fell?
Nie opierdala się, nie kupuj perków jak Phantom tyle.
I don't know. I was showed only blueprints for the mission. Follow the tracks. There is a parallel tunnel. I see it.
No nic, no nic.
A secret rail network.
No patrz, musi na tego samego nabrać.
O kurwa. No i tak, no.
Leży.
Thank you.
Słyszę. Co ty idziesz? Ten idziesz.
Jasne.
Co ty robisz?
<clears throat> Wstałem. A wczułem.
Wstałem.
Śmiałeś się? Z krychy, że perki kupuję? <laughs>
Ciul. No, chyba nie ta głowa. <laughs>
So much promise wasted.
Bo nie mam tych, tego, jeszcze pistoletu.
It could end up saving the city.
Steam. O, oblicza się pisze.
No kurwa, weź mnie tam.
Defenses left behind.
Kurwa, weź mnie.
Not a good sign.
Jak ty strzelasz? To będzie tu bronić.
Mhm.
The main bunker door should be back here.
Co to jest ten?
The system is designed to be opened from the inside.
Pierdzielaj.
I need to override. Uh, give me a few minutes.
To jest K M? Gniazdo K M.
Cover Doctor Petrova at all costs. I...
A tutaj postawię.
Machine gun set.
Co my tu mamy?
Anything useful?
Karabin ładunkowy ciężki bierę.
I found a heavy weapon.
Ja mam high ground jak w Apexie.
I found a heavy weapon! Szczylba. Apteka.
It's a medkit.
Ja mam high ground jak w Apexie, jakby co.
Co?
Co?
Jest tu coś jeszcze? O, tam na górę można wejść.
Ja mam high ground jak w Apexie. Ty możesz, ty siedzisz tam na dole z perkami.
Znaczy tam mogę... <laughs> Weź spierdzielaj. Odczep się, typie.
<laughs>
They run to us.
Ja nic nie powiedziałem.
No stamtąd idą. Tak. Tak. Dobra, uciekaj stąd!
Rest in peace.
Gdzie tam idziesz? Ukrywa się. O fuck, biegnie na mnie.
Zagrał mnie czerwona.
Gdzieś, gdzieś się rozpędził.
I thought he'd never go there.
Ej, ale potrzebuję pomocy, Timur. Dobra, Timur, postrzeliłem cię już kilka razy, nie marudź.
Dobra. Gdzie but? Boomer już.
Reboot.
Czy widziałeś, co on robi, Timur?
No widzę. Odważny.
No.
Do odważnych świat należy, jak to mówią.
No, on stoi koło pompy i nic nie.
They're coming!
Masz tu.
Morda kurwa.
Boże.
O fuck, nie dosięgnę.
Gas down.
Lord, give me strength.
Czekaj, biorę amunicję i spierdalam.
Jest, spierdzielamy. Ja też.
Biorę.
Właśnie tam.
The door was open. Come with me.
Okej.
Idę.
Reloading!
Idziemy, idziemy, idziemy. Chodźcie panowie, chodźcie, chodźcie tu, kurde. Cześć, Świetłana! Pójdź sam.
Cześć, Świetłana!
Czy tam krycha?
Laid to rest at last.
Piła. Właśnie.
Krycha, chodź na dupę.
Biorę piłę, piłę lepsze.
Ooh, a powerful weapon.
Uła. To jest druga piła.
Chodź, bo my z Iwanem czekamy.
Idę, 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 biegnę, biegnę, biegnę.
Gdzie?
Na dole, pod nami.
Dobra, chuj, idziemy, chodź.
Grubasie.
I'm reloading! Ah, the bull is dead!
Chodźmy.
Ty może nie boi kogo.
A, o, no to chciałeś.
A gdzie Krycha? O, siema Krycha. Jak tam? Mam brzydki ryj. A nie, sorry, nie ważne.
Twój ładniejszy.
Ale to się najebał.
Taka morda. Pielęgniareczka taka.
Ale to się najebał.
No.
Krycha.
To we wojsk.
Ja biorę sam.
<laughs> Aha, dobra.
Co bierzesz kobietę, Timur?
<laughs> Bo ktoś nacisnął, nie? <laughs>
Auto turret. This will be useful at the base. We finish
O, co sobie nieważne.
O dupę.
this and you won't need a base.
Ile klemów. Ile sen.
O ciulu roga.
Oj.
I'm in. I'll bring the plant back online and watch you from here.
Tak, włączysz?
Good
No, no, no.
Spoko.
luck. Opening the hatch.
Może ja też chcę włączyć.
Doctor Petrova, this nerve agent, a cholinesterase inhibitor.
O wrzyć. Ty po drobinkach mogą chodzić. Dobry w sumie. Idę.
We're vulnerable from above.
Pierdolę. Nie wstawię nawet. Nie pozwalam.
It's a creep!
Wiedziałem. Kurwa, wiedziałem. Słyszałem typa.
Caught me by surprise.
Karabin eksportowy.
Free Fire jak w Rainbow, nie.
Nie wiem, na co ja liczyłem, że chciałem go z noża powalić. O, dupę.
How long did it take to build this?
Nine years, seventy-one to eighty.
Co tak strzela?
Reloading.
Weź ten karabinek.
Weź ten karabinek.
Tylko pytanie, gdzie on jest.
Ale gdzie on jest?
I don't know.
Anything useful?
O fucking hell, ty gnoi.
Creep! I got the creep!
Nie macie. Rewolwer, kontaktowa strzelba, nie wiem.
Dobra, spieprzajmy stąd, idziemy dalej. Gdzie mam iść? Podążajcie przez bunkier.
Schodzę w dół.
Użyjcie ten. Grubas. Fucking hell, grubasie.
Take out this gas bag! Look out for the gas cloud!
Zostaw tego.
Zostaw.
Ty!
Whew.
Ale tu jest...
What the fuck?
I thought he'd never go down.
Gdzie ty jesteś, Juni?
Na samym dole, no ale jak mam tu zrobić to?
Aha, bo ja nie poszedłem. Którym ty stronę?
Gdzie ty idziesz? Co, co ty tam gdzie byłeś?
Push forward and call the lift.
Ja pierdolę.
A tam!
Ty! Ślepy jesteś.
No.
A tu jest stary, co ja mam nimi go przejść?
Gdzie jest ta stary? Jeden? Dwa. Fuck, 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 fuck.
Dwa są.
Kurwa, dobra.
Help! I can't get up!
No ja pierdolę.
Poczekaj, podniosę.
Push forward and call the lift.
Mam. Jeden. No tutaj to no. No. Mhm. Dobra, idziemy dalej.
Chodźcie, podleczę tu.
Dobra. Gdzie ty jesteś?
Chodź, chodź podleczę, mam też drugą.
Hold still for a second.
Stoję, czekaj. Ładunek wybuchający biorę.
Thank you, my friend.
O. Chodź, idziemy.
Idziemy, dobra.
I called the lift.
<laughs> Zadzwoniłeś po windę. Czekamy na windę.
A.
Mamy na windę.
Na, na. Ja chcę wódkę. Na, na.
Father, protect us.
That screamer! Where's the goddamn lift?
Jebło, zły portfel zmienił. Kurwa. Jest winda? Jeszcze nie.
Nie.
Ujdzie buni.
Jest winda.
Fuck. Weź tą windę, kurwa.
Jest winda, chodź.
Idę, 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 idę.
A tu też jest sentry gun, no kurwa, pojebało ich.
Kurwa. Nie wiem, czy go zniszczyć, czy co.
Dobra, czekaj.
Next one is on me.
Forgive us, Father.
Dobra, zniszczyłem go.
To jesteś? Aha.
Jeszcze jeden? Czekaj, niech się wyczerpie.
No dole.
No. Ej, ile tego ammo tam jest?
Ile tego ammo tam jest?
No stop do kurwia.
No stop na kurwia.
No jeszcze mnie zablokowali Elements.
No jeszcze mnie zablokowali.
A proszę na żeby wyłączyć, czaisz?
Tak? Dało się? Dobra.
Tak?
Tu możesz ten otworzyć drzwi.
Otwieram.
Otwieram.
Get back from the door!
Apteczki, no. Jest apteczka, o.
Tak.
Chodź, podleczę. Pan, chodź.
Już idę, już idę.
This will help.
Kurwa. Jest tam coś ciekawego?
Coś ciekawego?
Nie. Gruby. Dobra, nie żyje. Idziemy dalej.
Chodź, podamy się.
Reloading!
Ja nie mam amunicji do karabinu.
We've got auto turrets in here!
Znowu autoturety. Dwa.
No to...
Apteczka jest, czekaj. Tylko się leczę.
Mamy.
Czekaj, poleczę Timura.
Przyjęte.
Timur, no chodź tu, o.
Przyjęte.
Czekaj, poleczę Timura.
Wezmę.
Dwa apteczka.
Granaty mam.
Sorry, Iwan, no ale apteczek mam kolejny.
Chociaż nie, czekaj. Mam sobie rewolwer, albo?
Chociaż nie.
P D W.
Let's give it a try.
To jest amunicja jakby co.
Gdzie?
Gdzie?
U ciebie dalej?
U mnie. O, Iwan, chodź tu.
Ciebie dalej?
To ta. Czekaj, idę polecić Iwana. No ja pier...
Do góry teraz. Tu znowu można było... Kurczę. Dobra,
How did they hide this from NATO?
They didn't. Officially, we were producing pesticides.
Climbing stairs in the cooling tower.
Idziemy dalej, dobra.
I'm reloading!
Screamer gdzie jest? W środku? W środku.
Take out this creep!
Creep is dead.
No.
Ty, czuję się jak w tym, jakbym oglądał ten World War Z.
O kurwa.
They're smashing it!
<clears throat> I ten ale w Anglii.
No.
Znaczy zresztą w końcu ta gra się tak nazywa, nie?
More coming. Get to the next room and trigger the console.
Aktywujcie konsolę. Czy oni wyjdą stąd?
You know this door is made of glass?
Tak.
Wiesz, tu gaz.
They won't get through.
No fuck.
Raz.
Rzeczywiście ten doktor tak wygląda.
No. Przegniemy.
The chamber was a makeshift testing lab before they all turned.
At least we know it works. A little bit of karma.
Uff.
They were doing their jobs.
A to są drzwi.
That's the mixing chamber. You're nearly there.
Musimy się przegrupować na dole. To mi się wydaje, że to już będzie końcówka.
Mi się wydaje, że to już będzie
Skąd wiesz?
No nie, to jeszcze nie. Dopiero szesnaście minut.
Nie, to jeszcze nie.
To jeszcze nie.
Co? Za mało obrony było.
No. Jeszcze nie było tego etapu, że nie? Żeby się bronić.
A cathedral of death.
No, powiedziałem właśnie, kurwa.
O, <laughs> okej.
Look at this monster.
Strzelba szturmowa.
At the center of the room is a console.
Biorę strzelbę.
Activate it to start the process.
Ta, ona chce nas zabić, ty. Jak mamy to kurwa rozpocząć?
A, ona chce zabić.
No poszukaj, co tu mamy. Tu mam coś jeszcze.
It's a creep!
Tam co jeszcze?
Tu jest jeszcze apteczka w razie czego.
Tu jest jeszcze apteczka.
Też jest skąd.
Oto wieżyczka mam. Biorę zaraz aktywuję.
I found defenses here!
Dobra, dobra. Gdzie?
A to już włączyła?
Nie.
At the center of the room is a console. Activate it to start the process.
Dobra, tu rozstawiam.
Ja tu tak powiem.
Automatic turret ready!
Przejdźmy się tu jeszcze wokół. Tu może coś będzie jeszcze.
Właśnie tu jest nawet co spodziewałem. Nie ma tu nic.
Coś było? Nie ma nic? No to napieprzamy to może.
No,
Nie.
to na pierwszym.
No to włączam. Oj, chuj.
Korki?
At the center of the room is a console. Activate it to start the
Włączam, gotowy?
No odpalam.
process.
Screamera jeszcze.
Primera.
Nie nada.
Screamer is dead.
Okay. Five reactants must be combined in the correct order to produce the agent.
A mobo gdzie tak, w którym miejscu?
I will tell you which valves to open and when.
Na środku, dobra.
You must follow my instructions exactly.
Idę przeładować. Osłaniaj.
Rest in peace.
Dobra.
O fuck. Uzupełniam amunicję do autowieżyczki.
Ja chcę do
Gramy.
No.
The valve is E.
Słuchajcie, o.
Uruchomcie konsolę E. Gdzie jest konsola E?
Uruchom
Ja, ja, jeszcze.
God, I'm...
Idę cię osłaniam. No nie spadają.
Dobra, to ładuję wieżyczkę.
Ładuję.
Numer. Ładuję drugą wieżyczkę.
Ładuję drugą wieżyczkę.
A. Musimy uruchomić.
A.
They're coming!
Wiesz, a?
To nie tu? Nie, tu jest C, K jeden.
Ja tu H w koło mnie. Wiem.
B. H.
B.
K. C jeden.
Kurwa, nie widzę. A, mam, A.
A, no.
No ja pier...
Używam koza... Jep! Jestem, leżę. Dobra. Dzięki, uratował.
Thank you.
Dzięki, Iwan. Używam. Jest.
It's open! Reloading!
Wieżyczka znowu jedna jest rozładowana. Ładuję.
Znowu jedna jest gotowa. Ładuję.
Druga się rozładowała, ładuję.
Druga się rozładowała, ładuję.
Find C one.
C jeden.
C jeden.
Mam koło ciebie też.
B. K jeden. Tu jest C jeden. U mnie.
C jeden. Tu jest C jeden.
Jest tu dużo, sporo, potrzebuję pomocy bo tutaj.
Dużo, sporo, potrzebuję pomocy.
Idę, idę.
Dobra, mam, dobra, już nie.
Dobra, mam tutaj.
Jest.
It's open! Protect us.
Potrzeba amunicji.
Amunicja. Dobra. Gruby. Rozładowała się.
Rozładowała się.
Jedna tutaj w pobliżu. Ładujesz ją? Jest.
Ładuję.
Bierzem.
Druga się rozładowała.
Druga się rozładowała.
Osłaniaj.
Osłaniaj.
Idę.
Tank H.
H. Widziałem gdzieś H.
A.
Tam jest.
To biorę.
No, mam blisko. Nie wiem. Dobra.
Mam blisko.
Dobra, lecę. To jest apteka.
It's open!
Masz ten? Podleczysz?
Z apteka. Masz ten?
No to chodź.
Hold still for a second.
Thank you, my friend.
Dzięki.
O kurwa.
Apteczka. Znaczy ten, znaczy co pierdolę.
Apteczka.
Siedem.
Dobra.
Watch your fire!
Rozładowała się.
O fuck.
Rozładowała się.
It's valve B.
B, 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 B. Gdzieś widziałem B.
Mam tu bekowe.
Tam jest.
Play.
Osłaniam. Kurwa. Masz? Okej.
Play wieżyczkę jeden.
Obydwie się rozładowały.
Weź się.
Lord, give me strength.
Jest, udało się, dobra. Uff, dostaję rozum.
No, czasem sobie wbiję.
Ty, ale każdej...
That's a bursting charge. To expel the nerve agent into Moscow.
Kurwa, wszyscy zginą wraz Moskwy.
Thanks to you, in six months it'll be safe to take our city back.
Wszyscy. <laughs> Czy żywi, czy martwi.
Nawet my.
Nie, my jesteśmy w bunkrze ukryci. To przeżyjemy.
Aha.
Uff.
Nie bój. Nie wydawaj teraz pieniędzy na perków.
No nie.
<laughs> Bo lepsze to broń, kurwa, nie.
Nie stać mnie na broń. Masakra. Ty, więcej zombie ode mnie zabiłeś, patrz.
Ja pierdolę. No, co poradzisz. Najlepsze, że...
Ty, patrz, więcej tych mam.
Ja więcej headshotów masz ode mnie, co kurwa?
piętnasty poziom.
Nie bój. O, praw szesnasty i chuj.
No, ale też ponad ten. O, mam. No, kur, kurwa, i tutaj jeszcze kolejne na kolejne broni mam ten, nie?
Level piąty, S M G.
Elo Benz, kurwa. Dwie broni mam do... Mhm. Elo. To nic, na tym, w tym momencie zakończymy i zapraszamy was do finału aktu trzeciego.
Ja...
Cześć!